Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, ze mną jest pan dkrawiec Podłoga.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król nam Chryste.
Na wieki wieków, amen. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, amen.
Słuchajcie mnie.
Ostatni raz u spowiedzi byłem. No.
<laughs> Dzisiaj żart. Uwaga, proszę posłuchać żartu.
No.
Mówi nauczycielka do dzieci. Nie całujcie piesków w pyszczek. Moja babcia tak zrobiła. Chwali się Jasio. I co się stało? Pyta nauczycielka.
Stawił mandat.
Piesek zdechł. <laughs>
<laughs> Takie.
Ale to jest głupie. <laughs> No i słuchajcie, <laughs> dzisiaj nagrywamy Skybase'a. Dawno nie było u nas Skybase'u w naszym wydaniu, a to się przyjmuje w miarę, więc no kto jak nie my, kto jak nie my. Kiedyś Smarty rządził na YouTubie z Skybase'ami, dzisiaj jesteśmy to my.
No. Ale stary dziadek to już po prostu przyszedł na emeryturę.
No, <laughs> dlatego dzisiaj razem ze zdechłym...
Dobra, to teraz jeszcze...
Co?
No, ja jeszcze mam żarcik.
Razem... <laughs> No mów, mów.
Tata mówi do Jasia: Jasiu, pospiesz się, bo się spóźnisz do szkoły. Jasiu na to: bez obawy, tato, oni tam mają otwarte do 17.
<laughs> No właśnie, dlatego słuchajcie, ze zdechłym pieskiem zapraszamy was na Skybase'a.
No, widzimy się w grze. Dzień dobry, zostałem Jolkę.
<laughs> Co?
<laughs> Powiedziałem dzień dobry, zostałem Jolkę, no. Ogólnie ja pół zdycham, dlatego też możecie mnie inaczej słyszeć, bo gadam tak pół przez gardło, nos mam totalnie zatkany.
<laughs>
Ogólnie mam ludzi, bo jakby źle poleciałem, jakby tak na czuja. I no, nie mam broni. Coś tam ogarnę i biegnę do ciebie. No super, mam snajper.
Okej.
Na skybase jest dobra.
Super.
Ej, co? Może wjadę na niego?
No nie wiem, zbieraj matsy, nie? Mamy minutę.
Mam 1300.
To idź i buduj i wracaj. I buduj się do strefy i jeszcze wróć.
No.
Albo idź na górę, zostaw i wróć po to, co ja ci wyrzucę.
Dobra. Ej, wysoko jest w chuj, tak porównując.
No normalnie coś tutaj zmienili.
Wiesz, jak to w ogóle mocno widać?
Trudno.
<laughs> Ej, jak to jest wysoko, kurde! Ej, w ogóle nie wiem, czy zdążę w takim trybie.
Musisz. Na razie biję po jeden, jest na razie jest chill.
Ej, ile było max w ogóle wcześniej?
No ja teraz wykorzystałem 650 chyba?
Jestem już na wysokości ponad 300 metrów, jeszcze wchodzę.
No.
Chociaż to nie jest do końca adekwatne, bo ja, wiesz, oddalam się od tego punktu, od drzewa.
No tak.
To jest max, czy nie?
Tak. Więc zostaw to i chodź szybko, bo idzie strefa już.
Teraz, żeby tylko nie spaść ślizgając się. Ej, co? Może wjadę na niego?
No nie wiem, zbieraj matsy, nie? Mamy minutę.
Mam 1300.
To idź i buduj i wracaj. I buduj się do strefy i jeszcze wróć.
No.
Albo idź na górę, zostaw i wróć po to, co ja ci wyrzucę.
Dobra. Ej, wysoko jest w chuj, tak porównując.
No normalnie coś tutaj zmienili.
Wiesz, jak to w ogóle mocno widać?
Trudno.
<laughs> Ej, jak to jest wysoko, kurde. Ej, w ogóle nie wiem, czy zdążę w takim trybie.
Musisz. Na razie biję po jeden, na razie jest chill.
Ej, ile było max w ogóle wcześniej?
No ja teraz wykorzystałem 650 chyba?
Jestem już na wysokości ponad 300 metrów, jeszcze wchodzę.
No.
Chociaż to nie jest do końca adekwatne, bo ja, wiesz, oddalam się od tego punktu, od drzewa.
No tak.
To jest max, czy nie?
Tak. Więc zostaw to i chodź szybko, bo idzie strefa już.
Teraz, żeby tylko nie spaść ślizgając się. Jeszcze z 200 metrów ślizgiem mam. Och! Ej, odbiło mnie na ostatnie parę metrów i tak dziwnie, no dobra, gdzie to masz?
No to, co tutaj już podniosłeś.
Dobra, to chodź, idziemy już. Obiło mnie o 10 HP, bo ślizgiem biegłem, jakby i nagle mnie na końcówce podbiło i spadłem na końcówkę. Z wysokości.
Kurczę, daleko już ta strefa jest. My może powinniśmy dopiero gdzieś przy trzeciej tej strefie budować. Nie wiem, czy my damy radę w ogóle. Ja mam 650 maca przy sobie tylko.
740. Ej, ja zaraz zginę. Nie wyrobię.
Rybkę jedz.
Weź rybę. A ja już nie schodzę. Nie ma nawet takiej opcji.
Nie, nikt już nie zejdzie.
Buduj się do przodu. Rybkę tam wziąłeś?
Tak.
Buduj się drzewem, bo tam drzewo zostało.
Mamy jakieś większe leczenie w większej ilości?
Nie. Ej, wróćcie po te macy.
No właśnie, co robię?
Póki bije po jeden jeszcze.
Mam 6 bandaży tylko.
Nie, to ciężko, ciężko.
To jakiś jak w ogóle był obok.
A masz jak zejść, czy nie?
Mam te pływo jagody.
Okej. Jak będziesz jeść, to musisz zjeść obok mnie, to ja też się to jakby dostanę, nie?
Serio?
Mhm.
Wróćcie po te drzewo, bo ja go nie zabiorę.
Jakie drzewo?
Tu.
Tak daleko? 400 metrów?
Ile?
Nie, 210, dobra.
Ja niosę z 700.
Dobra, idź tam i dobuduj się do strefy. Tam brakło, nie wiem, paru ścian. Znaczy podłóg.
Masz jakieś leczenie, czy nie?
Jedną potę małą. <laughs>
Serio? Ej, nie żeby coś, pod nami są 3 medaliony, 3 osoby.
Ja wiem, no. My <laughs> jesteśmy w centrum, nie?
O.
Dobuduj się tam do tego.
Jesteśmy już kawałkiem w strefie. Nawet większym.
Okej.
Ja się wyleczę trochę i powiem ci, nie mamy już leczenia.
Okay. To nie dobrze.
Trochę słabo, bo ja, wiesz, walczyłem z typami po prostu stale. Ej, gdzie metal masz? Masz metal?
No to mam 300, 6, 70.
Mam 75 HP i jeden bandaż, plus te pływo jagody, które nie leczą HP.
Weź się podnieś. I daj tą snajpę.
Już.
I amunicję. Dzięki.
Ej, pod nami są typy. Nie, ej, nie jest...
Stoi w miejscu.
No już coś...
Ej, no stał w miejscu, ja nie wiem czemu ja go nie... Snajpi do nas, snajpi do nas. <laughs>
Ja Skolapsowali.
Podwala! Jedz, jedz, jedz! Dobra.
Coś ty odpierdolił, no nie wyrobię.
Och.
Do pana jesteś, kurwiu.
Gin teraz! <laughs> Ja jadę. Dzień dobry, dzień dobry, już mamy problem, już mamy ludzi, jest przewalone. Już się wystraszyłem, że to typ jakiś.
No to ja mam pompę i karabin, snajper.
Dobra, do zejścia wezmę zamiast tego pływo jagody i to tam zaniosę. Na razie. Niosę ci pływo jagody, niosę ci drewno.
Dobra, ja już jestem na maksymalnej.
Zrób trochę z dwie do przodu i tam nosimy rzeczy.
Mhm.
Ktoś strzela. No nie
Co, porwalili?
Tak. Są na plecach. No rozpieprzę cię.
Ja.
Gin, kurw. Dwóch tu jest, jeszcze jeden. Żyjesz?
Tak.
Zaraz się zbuduję ponownie, to nie jest duża strata, akurat no.
Dwóch zabiłeś?
Jeden, drugi tu jest jeszcze. Poczekaj, trzeba go zlokalizować.
No to możesz go zabić, bo nie mogę budować, no.
No.
Co za gnój.
Ja jeszcze to zacząłem leczyć, to on od razu szybko zaczął to mocno niszczyć, gnojek. I tam są macy, które zaraz jeszcze spadną w dół.
Nie, ja nie wiem.
Mam go, mam go! Ja jeszcze aptekę doniósł, jestem szczęśliwy. Masz karabin, jakbyś chciał. Ja sobie wezmę kewa do Maxa, budujemy się ponownie.
O.
Czy to ty strzeliłeś, czy ktoś?
Tak, ja. Nie no, my znowu mamy strefę. Ja się zbudujemy się trochę dalej, Wojtek.
A i tak trzeba już się zacząć, bo musimy to jakoś przenosić. Tam już jest metal, który pomału spada w dół. Tak czy srak, my już musimy tu iść tą drogą.
Ale jajc... O dobra, nieważne. Pójdziemy, ja wiem jak pójdziemy, tak o pójdziemy.
A tu jest metal nad nami, ty rozumiesz, że on tam jest.
Co metal nad nami?
No metal zostawiłeś u góry na tej platformie.
Na jakiej platformie?
Tam! Co to jest zrujnowane, bynajmniej taka była ikonka, że metal leży u góry.
Ja, może on spadnie.
A może nie? Dobra, buduj się po prostu, musimy pomału iść. Tak czy srak?
Wnoś te itemy pomału.
Na te półpiętro na razie niosę.
No.
Zostawiam tutaj od razu ci klepo jagody, jakby na spadanie, na schodzenie te.
Mhm.
Pływo jagody, Boże, mi się to kojarzy jeszcze z tym klepu, kojarzysz?
No, kleposoki.
Boże, maców bym nie zostawił. Ej, z tego typa mam 400 metalu.
Elegancko.
Ej, ja może tutaj wjadę w ogóle tą deską.
No.
Jestem na maksymalnej.
Zostaje tu jeszcze 900, 1000, 1200.
Ja zostawiam leczenie na samej górze i wracam.
Na półpiętrze leży kolejne leczenie. Tylko żebym tego nie zniszczył, to najważniejsze.
Weź to może wzmocnię jakoś tak ciut, co?
No ja już wierzę. Ale masz rację, wzmocnię ten początek, tak przynajmniej.
Co tam jeszcze leży na dole?
Pływo 1200 drzewa.
No to goń. Rzuciłem ci deskę.
No ja cię kiedyś zabiję, naprawdę. Dobra, zostaw mi te macy, co tutaj masz. Tego. Wiesz co, idź zaraz po to i te klepo jagody. Wziąłeś? Wziąłeś te pływo jagody.
Ej, patrz, ten metal tutaj leci. I on tutaj leży. To jest metal?
Tak, mówiłem.
Metal, no.
I wiesz co, ja się do niego zaraz zbuduję. Ty to robisz, dobra. Dobra, wiesz co, wywal tutaj rzeczy i idź na dół, póki mamy czas. Nie, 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 żeby nie spadało. Dobra. No możesz wywalać.
Ale gdzie ja mam iść? Na sam dół czy na pół piętro?
Na sam dół, na półpiętro tylko przyniosłem to, co tam było, co zabrałeś. Jakby wiesz, przyniosłem i sam zabrałem, co nie? Tam 1200 drzewa zostało na dole. Żarcie tam leży, na półpiętrze jeszcze jedno mięsko leży, to też zabierz.
Ej, dobra, jest dobra strefa, buduj się.
Czekaj, ja się tylko cofnę po tamto drzewo, czyli przyniesiesz?
500 drzewa wziąłem z samego dołu.
Przyniesiesz tamto drzewo, zrozumiałeś?
No mam 500, no.
Ale nie, tamto co tam wywaliłeś, bo ja go nie podniosłem finalnie, bo miałem pełne.
No okej. Tylko ja nie wiem, czy ja nie mam tyle leczenia, Wojtek, żeby tak...
Buduję jeszcze drzewo.
Ja mam 50 HP.
No to zostawię ci, tutaj leżą rybki, to se zjesz.
Ty musisz iść, no. Aha.
No, tam leżą rybki u góry, musisz dojść do góry. Dasz radę, wierzę w ciebie. A pływo jagody wywaliłeś, czy masz je przy sobie?
Mam dwie przy sobie.
A tam były trzy.
No mam dwie, no.
To gdzieś tam jedna musi leżeć, bo...
No ale to nieważne.
Ej, bo ja nie mam jak zejść.
No ja ci zaraz dam jedną.
Ej, to jest w ogóle max?
To. Chodź tutaj, Wojtek, do mnie.
Czekaj, itemy tu wywalam i macy idę.
Macy wywal i chodź tutaj.
Idę, idę.
Ja biorę te rybki ze sobą, bo ja nie wiem, czy ja dojdę.
Mięsko tam było, wziąłeś w ogóle z półpiętra?
Nie było nic na półpiętrze.
To musiało spaść, bo było 5, a 4 mam tam na tej końcówce.
Ej, ja nie mam leczenia, nie wziąłem leczenia.
Jest tam obok maców leży.
Zabieram, czy zostawić ci?
Ja mam tą rybkę, poradzę sobie.
Dobra, to ja już się cofam. Ty dasz mi klepo jagodę w ogóle, bo ja nie mam żadnej do schodzenia.
No. <laughs> Klepo.
No.
Top 5.
Weź już nie strzelaj.
Ale strefa daleko.
Mamy, gościu, mamy ponad 570 kamienia. Tu mamy dwa kafla drewna i ty masz jeszcze ze sobą nawet nie wiem ile. Jeszcze mamy...
Ej, bije po dwa. Ja nie dojdę, Wojtek.
Masz rybki?
Jedną, ostatnią, już koniec. Podwalili cię.
No nie! Do wody na szczęście, Boże, ale zebrałem jeszcze rzeczy. Ej, buduj się dalej. Ja se przeżyję.
Ja, ale mnie też podwalili, wszystko podwalili.
Serio?
Chciałem budować dalej, ale nie dało się.
Co za kutasiarze.
No, nas snajpią.
Ja jestem na niewidzialności, bo szybko złapałem jeszcze itemy.
Pomocy, mam 15 HP.
Ej, ja idę do nich tam od pleców malutku. O <laughs> Zauważyli mnie!
Ja śpię.
Ja też. 20 HP to już...
No dobrze, no słuchajcie, piąte miejsce według naszych warunków challenge zaliczony. Mi się wydaje, że fajny ten skybase wyszedł. Wiecie co? Fajnie wyszedł. Fajnie, fajnie.
Miejsce, no pierwszy był lepszy, tylko ktoś, nie powiem kto, <coughs> dkrawiec, <coughs> zaczął strzelać ze snajpy i popsuł.
Dobra, słuchajcie.
No.
Z Panem Bogiem.
Papa.